Michał Szpak uchodzi za jednego z najbardziej utalentowanych polskich muzyków dzisiejszych czasów. Jego kariera rozpoczęła się w programie X-Factor, gdzie zaskoczył nie tylko zgromadzoną w studio publiczność, ale i samej jury. Chociaż osiągnął ogromny sukces, jego codzienne życie nie jest łatwe. Michał Szpak zdeklasował konkurencję w X Factorze. Jego głos spodobał się Polakom tak bardzo, że ponownie został zaproszony do programu. Tym razem nie miał konkurować, a zasiąść w fotelu jurorskim. To ogromne wyróżnienie dla kogoś, kto na scenie muzycznej jest od zaledwie kilku lat. Niestety, show biznes nie zna litości, jest wiele osób, które próbują utrudnić mu wejście na sam szczyt. Michał Szpak znalazł się w tej samej sytuacji, co Doda. Oboje bardzo cierpią. Doda w ostatnim czasie dodała na swojego Instagrama bardzo długi i poruszający wpis. Poruszyła w nim problem, jakim jest algorytm doboru piosenek w polskim radio. Artystka poskarżyła się, że jej utwory w ogóle nie są puszczane w rozgłośniach, co sprawia, że już na starcie ma mniejsze szanse na sukces. Była tym bardzo rozgoryczona. Do słów piosenkarki odniósł się Michał Szpak. Muzyk oznajmił, że jego piosenki również nie są puszczane w radio, w związku z czym wie, jaki to ból i subtelnie się z nią w nim połączył. Moich piosenek też nie grają w radio, pocieszył Szpak. Doda spekuluje o własnej śmierci. Fani piosenkarki są przerażeni. Doda uchodzi za szczęśliwą i spełnioną kobietę, u swojego boku wreszcie ma prawdziwą miłość, a w ostatnim czasie wydała nową płytę. Niestety, mimo to, spotyka ją wiele przykrych sytuacji. Chociaż wysłała swoje piosenki do największych polskich rozgłośni, to żadna nie chce puszczać jej piosenek.
Bez pomocy radia, parę dni po premierze, mamy milion wyświetleń. To przykre, że piosenka, choć cieszy się tak dobrymi emocjami u słuchaczy, konsekwentnie blokowana jest w największych radiostacjach. Przez 15 lat nie miałam u nich wsparcia, a moje kolejne single musiały radzić sobie same, podczas gdy innych artystów mogły liczyć na playlisty. Nie chcę nic więcej poza tym, co dostają inne piosenkarki. Szansy dla tego utworu, by ludzie słysząc go kilkukrotnie w radiu sami ocenili, czy im się podoba, czy nie. Póki co nie mają takiej możliwości, a ja nie umiem odpowiedzieć na powracające setki pytań od fanów, czemu Dody nie grają w radiach. Jej frustracja wzrosła do takiego poziomu, że wokalistka zaczęła dywagować na temat własnej śmierci. Czy muszę umrzeć bez głośników mógł zabrzmieć w końcu mój głos. Artysta martwy jest więcej warty, smutno zakończyła wywód.